Żołnierze W O T, którzy służyliście na granicy polsko-białoruskiej. Każdemu z was osobiście podziękowałem za waszą służbę. Te dwa tygodnie spędzone na granicy polsko-białoruskiej to była dobrze wykonana służba dla Polski. Doskonale zdajemy sobie sprawę z ataku, jaki został przypuszczony na Polskę już dwa lata temu. Atak hybrydowy z terytorium Białorusi, niewątpliwie skoordynowany z próbami odbudowy Imperium Rosyjskiego przez Putina. Utrzymaliście granice, wspierając polskich strażników granicznych. Dzięki waszej służbie Polska jest bezpieczna. Dziękuję wam dlatego, że dzielicie aktywność zawodową ze służbą wojskową. To są słowa najwyższego uznania i szacunku za wasze poświęcenie, za waszą ofiarność, za waszą służbę. Niestety jesteście atakowani, wykorzystywani w kampanii wyborczej. Lider opozycji nazwał was parawojskiem. To są haniebne słowa, ale jak wiecie, naród stoi murem za polskim mundurem. Bardzo dziękuję Zarządowi Głównemu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej za jednoznaczne w treści oświadczenie nazywające te słowa Donalda Tuska karygodnymi. I pamiętajcie o tym, że no, część opozycji czy środowisk celebryckich związanych z opozycją będzie takie ataki przypuszczała, ale nie przejmujcie się tym. Pamiętajcie przede wszystkim o tym, że wykonujecie bardzo ważną służbę dla dobra bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Jeszcze raz wam dziękuję za wasze poświęcenie, dziękuję wam za waszą służbę, dziękuję, że jesteście zawsze gotowi, jesteście zawsze blisko. Pamiętajcie, że Polacy doceniają waszą służbę podczas epidemii, doceniają waszą służbę wtedy, kiedy wspieracie strażaków pożarnych w usuwaniu skutków katastrof na- naturalnych, że jesteście pomocni, że jesteście na miejscu. Jeszcze raz wam za to bardzo serdecznie dziękuję.